Wybory do Europarlamentu mamy już za sobą. Tym razem można powiedzieć, że frekwencja wyborców nie była najgorsza.
Frekwencja wyniosła w czasie głosowania 20,87%, czyli troszkę lepiej jak 5 lat temu, bo była około 18% w naszym okręgu wyborczym.
Znane są już wyniki wyborów do Europarlamentu. Najwięcej głosów zdobył Sławomir Nitras i Bogusław Liberadzki.
Lista numer 1, Unia Polityki Realnej, pan Patelka Jerzy otrzymał najwięcej głosów, to jest 2335. Lista numer 2, Polskie Stronnictwo Ludowe, najwięcej głosów otrzymał pan Engelhardt Juliusz, 6511 głosów. Samoobrona, pan Krakowiak Zbigniew, 2954. Komitet Wyborczy Polska Partia Pracy, pan Stępień Robert Marcin otrzymał 1173, to też najwięcej głosów na tej liście. Lista numer 5, KW Libertas, pan Zaręba Krzysztof Piotr, 5917, oczywiście to jest najwięcej głosów z tej listy. Koalicyjny Komitet Wyborczy SLD-UP, najwięcej głosów otrzymał pan Liberadzki Bogusław Maria, 69 909. To już jest pokaźna liczba. Lista numer 7, Komitet Wyborczy KKW-PDP, Centrolewica. Najwięcej głosów otrzymał pan Popiela Radosław Paweł, 2029. Lista numer 8, Prawica Rzeczpospolitej. Najwięcej głosów otrzymał pan Słomski Piotr, 3258. Lista numer 9, Platforma Obywatelska. Najwięcej głosów otrzymał pan Nitras Sławomir Witold, to znaczy otrzymał 107 413. I to jest najwyższa liczba w ogóle ze wszystkich list wyborczych w naszym okręgu. Lista numer 10, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Najwięcej głosów otrzymał pan Gróbarczyk Marek Józef, 41 409.
Podczas wyborów nie doszło także do zakłócenia ich porządku. Wszystkie komitety i sztaby funkcjonowały bez zakłóceń.